Cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak podłączyć bazę danych do systemu raportowego MetaBase. Ja już mam uruchomiony system. W moim przypadku mam go zainstalowanego na lokalnym komputerze, więc adres jest localhost na porcie trzy tysiące. Wchodzisz w trybik i przechodzisz do panelu administracyjnego. Na górze w zakładce bazy danych ja mam w tej chwili dostępną tylko bazę danych testową, która jest automatycznie instalowana podczas instalacji, a pokażę Ci, jak dodać bazę danych w bazę danych Postgre. Klikasz dodaj bazę danych. Tutaj wybierasz silnik bazy danych, który chcesz dodać w aplikacji. Jeżeli Twojego silnika na tej liście nie ma, możesz w dokumentacji MetaBase odszukać i ściągnąć plugin, który będzie obsługiwał Twój silnik bazy danych. Jeżeli będziesz miał z tym problem, napisz w komentarzu, napisz do mnie maila, pomogę Ci to zrealizować. Ale ja dzisiaj instaluję silnik Postgre. Nazwa, tutaj te pola są podpisane przez twórców systemu w taki sposób, że raczej domyślisz się, co należy w nich wpisać. No ale jedziemy. Nazwa, w moim przypadku nazwą będzie dom. W polu host trzeba wpisać adres I P serwera lub komputera, na którym jest zainstalowana, zainstalowana baza danych, z którą chcesz się połączyć. Ja mam bazę danych zainstalowaną na swoim komputerze, więc wpisuję tutaj localhost. Ona jest lokalnie na moim komputerze, stąd adres localhost, natomiast jeżeli byłaby na innym, to tutaj po prostu trzeba wpisać adres I P komputera, serwera, na którym jest zainstalowana baza danych. Działam na porcie standardowym. W moim przypadku nazwa bazy danych to Postgres. Tutaj musisz zwrócić uwagę i zapytać administratorów albo sprawdzić, jak nazywa się Twoja baza danych i wpisać taką nazwę. Ta nazwa nie musi być taka sama jak silnik bazy danych. Użytkownik w moim przypadku to również Postgre. No i hasło. Nie powiem Ci, jakie ono jest, ale po wpisaniu tych wszystkich, tych wszystkich informacji klikam zapisz. Oj, nie poszło. A, Postgres S zjadłem. I teraz będzie wszystko ok. Jest komunikat, baza danych została dodana yy, i można przeglądać dane, można używać ich do raportów. Yy, ja nie będę tutaj klikał przejrzyj dane, wszystko w porządku, baza danych jest dodana. Teraz, yy, żeby zobaczyć, co MetaBase widzi z tej bazy danych, trzeba przejść do interfejsu raportowego, czyli kliknąć zamknij panel administracyjny. No i tu, mm, i tu już jesteśmy blisko. Tutaj tym, tą, tymi kwadracikami uruchamiasz przeglądanie danych. Masz dwie bazy danych, które y, dodałeś wcześniej. Jedna jest testowa z przykładowymi danymi, a tu jest moja baza danych, którą przed chwilką dodałem. Takie, mm, takie schematy tak naprawdę, y, takie schematy były zainstalowane na mojej bazie y, Postgre. Po wejściu w schemat widać, widać tabele, które są w tej bazie. Po wejściu w tabelę widać zawartość danych w tych tabelach, kolumny, które są. Także już jesteśmy blisko, aby budować jakieś, budować jakieś raporty. Tutaj widzisz, że MetaBase pokazuje dwa tysiące, pierwsze dwa tysiące wierszy, które są. Baza danych została dodana. Dane się, tak jak widać, wyświetlają. Wszystko jest przygotowane, aby robić raporty. O tym kilka e, słów w kolejnych odcinkach. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania. Jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Dzięki. Cześć.